Więc w tej lekcji włączymy i wyłączymy taśmę przyciskiem start, czyli wciskam przycisk start, taśma rusza, wciskam jeszcze raz, taśma się zatrzymuje. I tak cyklicznie w koło. Jak to zrealizować? Dowiesz się z tej lekcji. Zapraszam. W ramach tej lekcji zostało przedstawione rozwiązanie ćwiczenia dotyczące funkcji Flip Flop, czyli możliwości włączenia i wyłączenia czegoś jednym przyciskiem. Kod programu został stworzony w celu wykrycia zboczy i sterowania ruchem taśmy do przodu. Dzięki zastosowaniu odpowiednich warunków i zmiennych program umożliwia włączenie i wyłączenie taśmy za pomocą przycisku Start. Dodatkowo w trakcie lekcji zostanie zaproponowane zadanie domowe. Wszystkie szczegóły dotyczące działania kodu programu zostaną omówione w trakcie tej. Dzień dobry. W tej lekcji poznasz rozwiązanie ćwiczenia, które często się pojawia na początku, jeżeli uczymy się danego języka programowania, tak zwana Flip Flop. Funkcja Flip Flop, czyli jednym przyciskiem możemy coś włączyć lub wyłączyć. Więc jest kilka sposobów na rozwiązanie tego zadania. Jednym z nich jest wykorzystanie zboczy. Więc poznałeś zbocza w poprzedniej lekcji, teraz kontynuujemy temat. Zobacz treść zadania, co będziemy robić w tej lekcji. Czyli w tym wypadku przyciskiem Start włączymy, wyłączymy przenośnik, więc sterujemy ruchem taśmy do przodu. Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu. A teraz przechodzimy do TIA Portal. Zaczynamy od przygotowania zmiennych, czyli do tablicy dodajemy kolejne komórki pamięci, czyli początek będzie taki sam. No i tutaj wykryjemy zbocze pozytywne, czyli moment wciśnięcia. Typ zmiennej ten sam. Adres pamięci możemy ustawić na bit zerowy. No i potrzebujemy drugiej podobnej zmiennej, więc możemy wykorzystać funkcjonalność z Excela, przyciągnąć w dół, no i tylko odpowiednio zmienić.
No i mamy komórki pamięci gotowe. Więc przechodzimy do funkcji, gdzie napiszemy kod programu do wykrywania zbocza. Czyli zaczynamy podobnie, czyli komórka mówiąca o tym, czy pojawiło się zbocze. No i sprawdzamy stan przycisku, czy przycisk jest aktywny. No i dalej stan niski komórki przytrzymującej poprzedni stan czujnika. Czyli analogicznie jak to było przy czujniku środkowym. No i oczywiście musimy zapisać poprzedni stan, czyli operator przypisania, no i przycisk. W ten sposób mamy wykryte zbocza. No i przechodzimy do funkcji przenośnik. Więc ten kod programu usuniemy. No i napiszemy warunek, czyli sprawdzimy, czy pojawiło się zbocze. No i musimy sprawdzić, czy nie ma aktualnie ruchu taśmy. Więc jeżeli nie ma ruchu taśmy, czyli jeżeli ten warunek jest spełniony, no to w tym wypadku taśmę należy włączyć. No i sprawdzamy drugą sytuację, czyli jeżeli jest aktywne zbocze i w tym wypadku taśma jest włączona. Then. No i wówczas ruch taśmy należy wyłączyć. No i kończymy instrukcję warunkową if. No i tutaj mamy czerwone podkreślenie, to znaczy, że czegoś brakuje, czyli słowa then. No i w ten sposób mamy sprawdzone warunki. Zaprogramujemy sterownik.
No i możemy przejść do testów. Czyli wciskamy przycisk start, taśma jedzie, wciskamy, nie jedzie. Więc widzimy, że działa to cyklicznie. Przejdźmy do kodu programu. Włączmy monitoring. No i jeszcze raz aktywujemy przycisk start. Więc widzimy, że taśma jedzie. No tutaj nie widzimy, że warunek jest spełniony, result. No to wynika z tego względu, że zmienna jednorazowy strzał jest ustawiana na stan wysoki tylko na jeden cykl sterownika. Więc to jest właśnie kwestia zboczy. Więc podobnie jak w poprzedniej lekcji, tak samo tutaj jednorazowy strzał tej zmiennej nie widzimy, że już ustawiona w stan wysoki, no z tego względu, że dzieje się to tylko na jeden cykl sterownika, więc na kilka milisekund. Więc to jest jeden z powodów, dlaczego nie należy używać zboczy, jeżeli nie są potrzebne, bo później ciężko analizować taki kod programu. No i tutaj dodatkowo jeszcze praca domowa dla Ciebie. Przygotuj zabezpieczenie, czyli jeżeli jest uruchomiona jazda do tyłu, no to nie możemy uruchomić jazdy do przodu. Więc tak jak robiliśmy w poprzednich lekcjach, więc tutaj tego nie ma. Więc spróbuj przygotować taki kod programu albo napisz w komentarzu, jak byś to zrealizował. Pamiętaj, że inne realizacje, przykłady ćwiczenia, jeżeli chodzi o język SCL, znajdziesz w kursie Język SC dla opornych. Tam dowiesz się więcej, jak pisać kod programu w języku SCL. Więc zapraszam do tego kursu.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, pamiętaj o subskrypcji kanału, a będziesz na bieżąco z najnowszymi nagraniami. Dziękuję za uwagę w tej lekcji. Zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.